Hej, cześć, witajcie, z tej strony GameSim. Dzisiaj zagram sobie w Euro Truck Simulator 2 i w tym odcinku będziemy zwiedzać Hannover. No dobrze, zaczynamy. Tylko najpierw zapalę ciężarówkę. No, dobrze, jedziemy. Tylko włączę sobie mapę. O. No i na początku samym chcę ogłosić, że jeszcze poza odcinkiem, ani na innym moim save'ie nie zwiedzałem, jeśli chodzi o Hannoweru. Ani razu. Więc będzie to ciekawe. Tak, najpierw już tam mam, jeśli chodzi o dostawę ustawioną, ale zanim to pojedziemy do garażu, bo tam też jest droga i taka ciekawa. Jak mówię, nie patrzyłem, ale tak wygląda na ciekawą, jakby tam można było gdzieś jeszcze zjechać, więc zobaczymy. Co to jest? Trzeba trochę poczekać. No to tak, z informacji. Zbytnio nic się nie pojawiło. Na razie. Była co prawda nowa aktualizacja, którą musiałam pobrać, ale to taka... Oj, nie wyrobiłem się. Ale to taka bardziej, jeśli chodzi o takie małe błędy, co przedstawia, a nie jakoś super duże. Przedstawia, poprawia. A tu jest pewnie ta fabryka klona, bo tak widzę, że na trzeba, nie wiem, może. Albo tam po prawej. Bo ja nie mam jeszcze, jeśli chodzi o DLC Kron. Aczkolwiek kiedyś chciałbym jednak je kupić. No właśnie głównie ze względu na to, że właśnie są nowe budynki. Tutaj przyjechaliśmy. Tak to mniej więcej wygląda. No sobie nic wielkiego. O. Właśnie. Ja sobie wyłączyłem te osłony i tutaj jak widać się pojawiły. Teraz muszę nawrócić. Ja już trąbię. Jak mówię, była aktualizacja, ale to mała, raczej nic nie poprawiała. Znaczy, no jakieś tam małe błędy poprawiała, ale takie jakieś nieznaczące. Stój.
Super. Sobie mogłem awaryjne włączyć. Okej, dobra. Będziemy już na miejsce rozładunku. No, była mała aktualizacja, ale nic raczej nie poprawiała. Z takich większych rzeczy. A jeśli chodzi o poprawach, to ja miałem taką sytuację, jak właściwie wyjeżdżałem z tego miejsca rozładunku, co ostatnio byliśmy. Nie wiem, jak to przeczytać. Chadeux, Chadeux, nie wiem. Tak czy jak z tego miejsca rozładunku. I po prostu... Chwila. Teraz ten. Tutaj był taki korek. Zaraz zobacz, teraz widzicie na ekranie przez co. Jak to się stało. I nie wiem, według mnie twórcy powinni to nieco zmienić, żeby inaczej te boty brały ten zakręt. To nie tak, że to jest jedyny taki zakręt, tylko w grze, bo są inne, podobne. Tylko myślę, że to jest taki jedyny tak zrobiony. Czyli tam na... A sprawdźmy, czy się tutaj przyjechać. Nie da się. Bo jak wiecie, są takie no właśnie rzeczy. Czyli nowe rzeczy. No, takie poukrywane ścieżki i chciałem zobaczyć, czy to jest ta, a to nie jest ta. No dobrze, to jedziemy dalej. Tutaj może? A sprawdzę. W końcu zwiedzanie Hannoweru. Nie chcę otworzyć. O! No super. I widać, że cofam. Że kierunkowskaz specjalnie włączam, że jak cofam, żeby widzieli, a oni i tak nic. No dobrze, no chyba z takich głównych rzeczy tyle. Więc widzimy się jak dojadę tam.
Dobrze, dojechaliśmy. Najpierw ranem jeszcze zabiorę znów ładunek. To sobie pojeździmy tu. Tu mam wrażenie, że jest tak lepiej niż tam, jak jechaliśmy podczas timelapsa. Czy przyspieszonego tempa. Oj, oj, oj. Aczkolwiek ciekawe miejsce. Tu duża dziura. Dobra. Mam wrażenie, że to jest tak trochę mało tych ukrytych dróg w porównaniu do Austrii. Bo w Austrii znalazłem co najmniej dwie. Tutaj no jakby mogła być ukryta droga, to jest taki no szlaban jak tu. Czy blokada i nie możesz przejechać. Dobrze. Aha, fajnie. Co prawda dojechaliśmy, ale już się ładunek skończył. No to chyba z naszego ładunku tyle. Niestety. Bym musiał się przespać, żeby faktycznie mieć jakiś ładunek. Sobie pozwiedzajmy jeszcze tą trochę kopalnię. Tak oto wygląda. A wjedźmy tam jeszcze na górę.
Trzeba zapiąć chyba. A, zgasł. Sprawdźmy, czy mam zapięte. Czy zapięty dyferencjał? Jeszcze nie. Pyk, zapięty. I teraz. I znów tutaj na górę nie możemy wjechać. Tak według mnie trochę szkoda. Bo faktycznie jest to zrobione ten. I mogli po prostu dodać to. No dobrze, a my chyba sobie już tu kończymy. Bo no niestety nie ma ładunku. Więc no niestety nie ma, jak mówię, ładunku, więc się gdzieś prześpię albo przeczekam i może będzie kolejny ładunek gdzieś do Hannoweru. No dobrze. A ja się tu z wami żegnam. I cześć.